Co ja zrobię, że kocham soki? Dzień dobry, witam w kolejnym dniu robienia pysznych soczków. Dzisiaj mamy bananki, sztuk dwa, jedna fajna duża grucha, pomarańczka soczysta i trochę chlorofilku, czyli jarmuż. I z tych czterech składników zrobimy dzisiaj pyszny soczek taki owocowy z dodatkiem chlorofilu. Zaczynamy. Tak, mamy owoce, już mamy zmiksowane, to teraz jeszcze jarmuż. Trochę tutaj użyję takich tych miększych części, ponieważ te twarde łodygi trochę są za twarde na to, żeby je ten blender pokonał. Do wyciskarki owszem, można z łodygami, będzie wyciśnięty sok. Natomiast jeżeli blenduję, to raczej daję takie miękkie liście bez takich twardych łodyg. Się zastanawiam, czy nie troszeczkę jeszcze wody chyba doleję. I jeszcze troszkę wody, bo będzie gęste. Troszeczkę. No mówię, to zależy już. Można sobie później dolać wody. To już wedle upodobań. I miksujemy.
I jeszcze trochę. Myślę, że już będzie ok. Teraz już mamy piękny zielony kolorek. Jak ja lubię ten kolor. Proszę bardzo. Taki pyszny, taki piękny. A jaki pyszny. Zaraz wam powiem, jaki pyszny. Pychotka. <laughs> Zdróweczka, kochani. Pijemy soczki.